Pozdrowienia z Trójmiasta. Tutaj w Gdańsku mamy dwie latarnie. Jedną można zwiedzać, którą zaraz pokażę. No i drugą niestety nie można. Szkoda, szkoda. Pokażę wam tą kulę czasu. Ona jest chyba na samej górze. Ona spada na dół i jej uderzenie sygnalizuje godzinę 12.
Dokładnością, mój drogi, jednej sekundy błędu na 200 tysięcy lat.
Ja. No to ciekawe.
I tak statki później określały, jak nie było jeszcze radia ani telewizji, tak określały godzinę. Jak tutaj cumowały w porcie, to wiedziały, jak ta kula spadała, że jest dokładnie 12 w południe.
Latarnia z działa mocno dostała. Dlatego te inne cegły to są uzupełnienia. Kapitanat Portu Gdańsk.